Hej, witam Was w Sylwestra w sobotę. Postanowiliśmy, że spędzimy tego Sylwestra poza Tomaszowem i wybraliśmy się do Wrocławia. Właśnie jesteśmy w samochodzie, zaraz dojedziemy właściwie już na miejsce do naszego hotelu. Chciałam wcześniej coś nagrać, ale słońce po prostu wypaliło mi twarz. <laughs> Nie, nie mogłam nic nagrywać. No, w każdym razie dobrze, że jest słońce. Będziemy mieli teraz też trochę czasu, żeby pozwiedzać. Akurat taka pogoda jak najbardziej jest potrzebna do zwiedzania. No i co? No i postaram się nagrywać coś. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. No, to pa! Właśnie dojechaliśmy do naszego hotelu. Yy, muszę się przebrać, trochę się ogarniemy, odpoczniemy i zaraz idziemy yy, na Stare Miasto raczej. Mamy jeszcze fajnie świecące słońce, więc zamierzamy to wykorzystać i się przejść. Ogólnie jesteśmy w takim dość designerskim e, hotelu. Ibis Style się chyba nazywa, tak?
Mhm.
No, takie kolorki krzykliwe tutaj są. I takie okna od góry do dołu. Ten stół jest po prostu <laughs> mega śmieszny. Mamy mapkę Wrocławia z recepcji i teraz zastanawiamy się, gdzie pójść. No i prawdopodobnie na początek oczywiście Stare Miasto, ale nie wiem gdzie dokładnie. Później jeszcze Ostrów Tumski i Panorama Racławicka, coś. No nie wiem, nie mam jeszcze konkretnego planu, pewnie wszystko wyjdzie w praniu. Chai latte na rozgrzanie i idziemy zwiedzać. Ale ogromne. I co, można wejść? To wchodzimy. Jakie małe przejście. Ej, to tak jak w Toruniu, pamiętasz? Takie były też małe korytarze.
No i to są takie skwerowe schody.
O nie! Boże! To jest jakaś męczarnia! Wejście było tragiczne, ale chociaż widok nadrabia. Nigdy więcej. Ale ładnie. I te basy wszędzie. O, tam Sky Tower. Świetnie.
Tam weszliśmy i szliśmy tu, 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 tu i tam.
To my byliśmy tylko jak się kończy ta ta. Jak się kończy ta wiesz.
O matko! Niedawno wróciliśmy ze Starego Miasta, z takiego, można powiedzieć, bardziej spaceru niż zwiedzania, bo e, jak <laughs> zwykle w praniu okazało się, że nie wiemy, gdzie iść. Znaczy, nie tyle co nie wiemy, gdzie iść, a po prostu wszędzie było tyle ludzi, że no, spasowaliśmy trochę. Weszliśmy na punkt widokowy, na wieżę, którą Wam pokazywałam i to był błąd, bo zrobiliśmy to w pierwszej jakby kolejności. Nasze nogi od razu odmówiły <laughs> posłuszeństwa i po prostu już nie chciało nam się później chodzić, więc zobaczyliśmy tylko to wszystko tak z zewnątrz i stwierdziliśmy, że albo idziemy do restauracji, zjemy coś, albo idziemy od razu do hotelu. No ale że restauracje wszystkie po prostu pękały w szwach, bo to przecież Sylwester, więc tak, dokładnie. Połowa zamknięta, a połowa po prostu tak oblegana, że szok. Więc wróciliśmy do hotelu. Ja to najchętniej poszłabym spać. Zresztą Dawid tak samo. To włażenie po prostu na tą wieżę nas tak zmęczyło. <gasps> Dawno się nie czułam tak zmęczona. No jakbym przebiegła dziesięć kilometrów. Dokładnie tak. Idziemy spać?
Tak.
<laughs> No. Taki Sylwester. <laughs> Już idziesz spać naprawdę. No nie wierzę. No widzicie go. O nie. Już troszkę odpoczęliśmy po tych naszych wyprawach. Trochę się ogarnęłam i zaraz idziemy na drinka. Przy okazji zamierzamy też poszukać jakiegoś fajnego punktu widokowego tutaj w naszym hotelu. Mam nadzieję, że coś znajdziemy. Co prawda z naszego okna też coś widać, ale no nie jest to taki <laughs> zbyt dobry widok. No, w każdym razie założyłam na siebie taką bluzeczkę z cekinami. Zaraz zrobię jakieś zbliżenie może, która pochodzi z lumpeksu. Dobra. Czas mnie goni, więc kończę.
No, troszkę widać tutaj te cekiny. Ona jest cała tak fajnie wyszyta na takiej mgiełce. Super to jest, powiem Wam, że naprawdę świetnie to wygląda. I już nowy rok, a my gnijemy w pokoju hotelowym. Ale zaraz się zbieramy powoli i jeszcze odwiedzimy Stare Miasto, pospacerujemy trochę i dopiero będziemy wracać do domu. No. A ja mam na sobie dzisiaj taką koszulę w kropki z Shein i spodnie z H and M-u. Teraz fajnie widać, jak tak słońce świeci. Tutaj ten żółty jest taki intensywny. Ale ja nie bym nie mogła mieć takich ścian u siebie, bo bym oszalała. Pogodę znowu mamy super, ale ja jestem po prostu taka bez mocy, że nie wiem, jak dam radę iść jeszcze gdzieś. Ale postaram się, bo w końcu nie zawsze jest okazja wyskoczyć na weekend do Wrocławia. Powiem wam, że zimno dzisiaj jest. Niby słońce świeci, ale w cieniu to tak chłodnawo, nie?
No.
Siedzimy i robimy sobie selfie tutaj. <laughs> Dawid upuścił aparat. Ale mamy ładne zdjęcie.
Ania ma za krótką rękę.
<laughs> Ja mam za krótką rękę. <laughs> Ogólnie pogoda jest bardzo ładna, jest bardzo ładnie dookoła.
Jesteśmy głodni.
Jesteśmy głodni, zmęczeni i zaraz idziemy. <laughs> Zrobimy jeszcze trochę zdjęć. No i bye bye Wrocław.
Wyjazd do Wrocławia był całkiem krótki, my już jesteśmy w drodze powrotnej, właśnie stoimy na stacji benzynowej i wracamy do domu. No cóż, krótki, ale dość pozytywny. Pogoda nam dopisywała, troszkę zobaczyliśmy. No i mam nadzieję, że do następnego razu, bo szczerze mówiąc za pierwszym, znaczy za drugim już razem Wrocław nie zrobił na mnie aż takiego wrażenia, tak, ale to pewnie dlatego, że nie zobaczyliśmy wszystkiego, więc dam mu jeszcze szansę, bo pamiętam z dzieciństwa, że tam było dość ładnie w tych innych rejonach, w których nie byliśmy, więc następnym razem być może wybierzemy się na wiosnę i zobaczymy wtedy coś więcej. No i co mogę powiedzieć? No, wracamy do domu, wracamy do codzienności, witamy nowy rok. Właśnie, wszystkiego najlepszego z, z okazji nowego roku. No. <laughs> Także kończę i do zobaczenia.